Dobry wieczór, kłaniamy się. Mecz dzisiejszy dla Państwa komentować będą Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Na początku o pogodzie niezbyt sprzyjającej. Cały czas pada.
Komentowanie takich meczów to świetna praca.
No dzisiaj masz okazję sobie pogadać.
Stara Dama rozpoczyna spotkanie. Chiellini, Bonucci, Lichtsteiner, Pereira, Llorente, Vidal, Roberto Pereira. Dostrzegł ten faul po wślizgu arbiter, będzie rzut wolny. Szybko rozpoczął. Nie miał szans bramkarz. Mocne uderzenie z rzutu wolnego i mamy bramkę. No, trzeba przyznać, że gracze Juventusu świetnie poradzili sobie z przeciwnikiem i zasłużyli na tę bramkę.
Bardzo dobrze wykonany rzut wolny. Przymierzył i trafił. Nic tylko pogratulować umiejętności.
Nic dodać, nic ująć.
Es un gol de la Juventus.
Fantastycznie wykonany rzut wolny.
En el minuto 6, número 12, Sebastián Giovinco.
Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w szóstej minucie. Marchisio. Madryt to nie tylko Real, ale i Atletico. To kluby, które podzieliły między siebie miłość mieszkańców Madrytu.
Ale Darek przyzna, że tam jeszcze jedno jest kryterium tej miłości. Kryterium zamożności. Real jest klubem bogatszych warstw społecznych, a Atletico klubem biedniejszej części Madrytu.
Llorente. Marchisio. Czy to wykorzysta? Uderzenie. No i mamy bramkę wyrównującą. Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Llorente. Juventus teraz zdecydowanie zaatakował. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko.
Dobra wymiana podań. Chiellini. Jak zareaguje na to wydarzenie arbiter? Pereira. Lichtsteiner. Wymiana podań między dwójką graczy. Trochę to wejście wybiło go z równowagi. Sędzia odgwizdał faul i pytanie, co zrobi dalej? Marchisio. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Vidal. Patrick Evra. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Vidal. Cudownie dograł! Nie wyszło im to dogranie. Obrona w posiadaniu piłki. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Lichtsteiner. Marchisio. Thiago. Interwencja i decyzja sędziego. Czekamy. Thiago. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Słabo kryją, no i będzie szansa. Dobra, czy dobra okazja. Strzał, ale piłka przechodzi obok bramki.
I trener nie może uwierzyć, że nie padł gol.
Jago. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Znakomicie ze skrzydła, głową w kierunku bramki. Turan! Aj, szkoda, nie zdołał sięgnąć tej piłki.
Pięknie wyskoczył, ale tylko ją musnął.
Roberto Pereira. Vidal. Mija obrońcę. Llorente. Marchisio. Ładnie wymieniają podania. Vidal. Akcja skrzydłem, dobre podanie. No, znakomicie przerwał tę niebezpieczną akcję obrońca.
Bueno, se ha perdido mucho tiempo, así que se añadirán 5 minutos.
Może dośrodkowywać. Blisko już do bramki. Dograł w pole karne. Brawo za to wybicie głową, oddala niebezpieczeństwo. Sędzia kończy pierwszą połowę, remis 1-1. Do przerwy wynik jest remisowy i trudno wskazać wyraźnego faworyta do zwycięstwa.
Zobaczymy, czy przerwa przyniesie jakieś zmiany w taktyce zespołów.
Ruszamy z drugą połową meczu. Atletico przy piłce. Ależ technika. Llorente! Aj, jaka bramka!
Patrick Evra. Pereira. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Mario Mandżukić. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Za moment Atletico Madryt rozpocznie od rzutu z autu. No i mamy rzut wolny, będzie groźnie. Sędzia pokazuje czerwoną kartkę, przyznając rzut wolny w niebezpiecznej odległości.
El juego se detiene para que se produzca un cambio.
Nie dość, że stracą zawodnika, to mogą również stracić bramkę.
Poprzeczka! Piłka poza boiskiem. Vidal. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Evra. Pogba. Patrick Evra. Vidal. Pogba. Sędziowie czasem przerywają takie akcje gwizdkiem.
I psują widowisko, ale tutaj mieliśmy przywilej korzyści.
Już blisko pola karnego. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. No i mamy rzut wolny. Z tej pozycji to może być groźne.
El juego se detiene para que se produzca un cambio. Entra en el campo con el 10, Carlos Alberto Tevez.
Ależ pechowo tracą samobójczą bramkę.
Zupełnie zaskoczył własnego bramkarza, który nie miał czasu na reakcję i właściwie był bez szans.
Zawsze jest frustracja w drużynie, kiedy tracą bramkę, ale jeszcze większa, gdy jest to gol samobójczy. Pogba.
Vidal. Ależ ładne, techniczne zagranie. Evra. Patrick Evra. Czy jest szansa? No trafił wprost w bramkarza. I Atletico Madryt od rzutu z autu. Sędzia świetnie zinterpretował ten fragment gry.
Se está produciendo un cambio.
Tak, sędzia puścił grę, ale kary nie odpuścił.
Cudownie dograł! Raul Garcia! Obronił, nie złapał, piłka w grze. Pogba. Akcja skrzydłem. Za moment Juve wznowi od wrzutu z autu. Teraz Asamoah. No i piłka wyszła poza pole gry. Roberto Pereira. Rodriguez. Ależ akcja! Czy to będzie strzelał? Jest bramka! Mamy remis. No uderzył bez przyjęcia z pierwszej piłki.
I od razu bramka, znakomite podanie. Grzechem byłoby tego nie wykorzystać.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Mamy wyrównanie i można powiedzieć, że mecz rozpoczyna się od początku. A teraz Tevez. Pereira.
Ograł go teraz.
Spójrzmy ładnie, wysoko zagrana piłka do Teveza. Panucci. Asamoah. Dobre dośrodkowanie, ale dobra interwencja obrońców. Przejęli piłkę. Chiellini. Ależ walczą o piłkę. Spójrzmy ładnie, wysoko zagrana piłka do Teveza.
Za moment Atletico Madryt rozpocznie od rzutu z autu. Mario Mandżukić. Czy to uderzenie w stronę bramki? Świetnie, brawa dla bramkarza.
Obydwie drużyny próbują objąć prowadzenie, jednak dzięki doskonałej interwencji bramkarza nadal mamy remis w tym meczu.
Podniesiona chorągiewka, spalony. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Evra. Chiellini. Pogba. Wspaniała wrzutka. Szkoda tej sytuacji, nie wykorzystali, ale był spalony. Mogli rozstrzygnąć losy tego spotkania w samej końcówce na swoją korzyść.
Se jugarán 5 minutos más en concepto de tiempo añadido.
Rodriguez. Raul Garcia. Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny. Mamy statystykę fauli w tym meczu. Rodriguez. Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuoz. Oddaje strzał. Szkoda, gol i wygrana w samej końcówce byłaby pięknym zwieńczeniem tego meczu. Obrońca interweniował, wybijając główką. Strzela! Pięknie uderza. Koniec regulaminowego czasu gry. Remis. Zaczynamy dogrywkę. 30 minut dodatkowe przed nimi. Oddaje piłkę koledze. Piłka w rękach bramkarza. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Pogba. Vidal. Czy to jest okazja? Ale pudło. I mamy remis.
Niewiele zabrakło, by ta piłka wpadła do siatki.
Asamoah. Mamy aut bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza.
Za moment Juve wznowi od rzutu z autu. Patrick Evra. Dobry mecz tego zawodnika. Kolejny raz przejmuje piłkę. I Atletico Madryt od rzutu z autu. Raul Garcia. Za moment Atletico Madryt rozpocznie od rzutu z autu. Uwaga, zacentrował w pole karne. Asamoah teraz. Evra. Może być groźny.
El colegiado añadirá un minuto más.
No ciekawe, co powie teraz sędzia. Tak, faul był ewidentny i żółta kartka oczywista. Ależ są zmęczeni. Grają już 105 minut. Te ostatnie 15, druga połowa dogrywki przed nimi. Roberto Pereira. Pogba. No, może być groźnie. Vidal. Tevez. Ma do kogo zagrać. Dobra interwencja, blokuje centrę. No i piłka wyszła poza pole gry. Sędzia pokazywał grać dalej, ale faul był ewidentny, nie zapomniał o nim.
Tak, i teraz słuszna decyzja, żółta kartka.
Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją.
Tak, sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko odgwizdać ten faul.
Nadal czekamy na rozstrzygnięcie. Remisowy rezultat utrzymuje się już od dłuższego czasu. Podniesiona chorągiewka, spalony.
Vidal. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Tevez. Dobrze, udane, czyste odebranie piłki. Vidal. Dobre odebranie piłki bez faulu. Czy to wykorzysta? Uderzenie świetnie blokuje obrońca. Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Ależ moment, to jest chwila, którą długo będą pamiętali. Tuż przed końcem meczu obejmują prowadzenie. Popatrzmy na powtórkę tego gola, który przesądzi o losach tego spotkania.
Nie będzie zatem rzutów karnych, do których się wszyscy szykowaliśmy.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
El tiempo añadido será de 3 minutos.
Może to być ostatnia akcja w tym meczu. Mają jeszcze szansę, by doprowadzić do remisu. Gramy, gramy, taka jest decyzja arbitra. Czy to wykorzysta? Będzie gol! Po uderzeniu w poprzeczkę piłka wraca na boisko. Końcowy gwizdek, 120 minut gry poza nami.
Se recuerda a todos los aficionados que las entradas para el próximo partido se pondrán a la venta la semana que viene y podrán ser adquiridas
Cóż, z pewnością zwycięstwo ułatwił fakt, że grali w przewadze.
Rzeczywiście, indywidualne błędy sporo dzisiaj kosztowały przeciwników.
en las taquillas del estadio.
Bardzo dziękuję również Państwu. Oddajemy głos do studia w Warszawie.